Cześć, na początek krótkie wyjaśnienie, czemu wczoraj nie było filmu. No cóż, moja babcia miała urodziny, no i no to trzeba było pójść do babci prezent sprawić. Co jak co. Tak czy siak dzisiaj przeglądamy sobie nasze rodzime polskie ligi na 8 dni przed Zajączkiem. Tutaj nawet Zajączka będą grali. Żeby tylko tutaj ani Radomiak, ani Legia nie zrobiły psikusa i nie dostali po tyłku. Oby, oby. Tak, przechodzimy do tabeli, a tu na górze widok bardzo niespodziewany, ponieważ mamy pierwszą Jagę, a drugi Śląsk Wrocław. Przy czym chociażby rok temu każdy by was wyzwał od kretynów, gdybyście obstawili na to, że Jaga i Śląsk są tak wysoko. Chcecie dowodów? Proszę bardzo. Jaga 14, Śląsk 15. Jeden punkt. Gdyby Wisła Płock wygrała z Cracovią, to Śląska by nie było. Dwa zespoły, które jako tako zdołało się utrzymać, teraz są na dwóch pierwszych miejscach. To się nazywa dopiero zmiana. Przy czym jeszcze w Jadze to jako tako można podciągnąć pod jakąś mistyczną opatrzność pewnego pana Wojciecha, który afiszował się nieraz, że był kibicem klubu z Białegostoku. Dalej na najstopniu Raków, za nim Lech. Lech, Legia i Pogoń. Trochę mnie boli mnie ta Legia, w szczególności, że tutaj te trzy remisy z taką Puszczą, z taką Koroną, najbardziej boli. No i co nie od Widzewa też mega boli. Tak czy siak jednak puchar europejski nadal są możliwe, o ile Legia zepnie poślady, tak chociażby z Piastem wygrana potężna, czy ja wiem. W pucharach europejskich tak naprawdę każdy działa dla dobra narodu. Chociażby Górnik siódmy, Stal Mielec, czyli drużyna, która co roku wała robi bukmacherkę. Ósma i raczej wszystko na to, że będzie to ich piąty, tak, chyba w 21 roku byli po raz pierwszy, czekaj, w 21, tak. Tak, będzie to piąty sezon Stali Mielec. Więc Zagłębie Lubin, Widzew Łódź, Radomiak. O, też chyba się utrzyma z tego cen. To załóżmy, ma się problem się Korona, która ma jedynie lepszy bilans bramkowy od Puszczy. Puszcza Niepołomice. Niepołomice mają chyba z 13 tysięcy mieszkańców, więc tak naprawdę czyni ich to jedną z mniejszych mieścin w całej Ekstraklasie. Wiadomo, najmniejsza jest wioska Nieciecza. W samym dole niestety Ruch z ŁKS-em i tu będzie pewnie to, kto będzie ostatni. No, żadna chluba, nie będzie derbów, ani derbów Łodzi, ani derbów koleżeńskich z Widzewem. Lipa. Trochę lipa. Teraz skaczemy sobie do pierwszej ligi, a tutaj wszystko wskazuje na derby Pomorza. Derby Pomorza, jako że Lechia Gdańsk ma 6 punktów przewagi, Arka Gdynia 4 nad GKS-em Tychy, aczkolwiek to nie jest taki pewniak. To jeszcze Wisełka Krakowska. Ładne. Motor Lublin, przypominam, Motor Lublin jest tutaj dopiero co świeżo po awansie, a już myśli o jeszcze wyższym skoczeniu.
Gieksiarze też tutaj jaką seryjkę ustrzelili. Z kim dostali? Z Płockiem. Nie, żadna ujma chyba. Płock, który spadł siódmy, Legnica ósma. No i tak się prezentuje ta pierwsza liga. Trochę boli ten Sosnowiec też na 18. miejscu, bo jeszcze Sosnowiec te 5 lat temu jeszcze Ekstraklasa, a w przyszłym roku to kurde będzie druga liga. Straszna lipa. Straszna lipa. Polonia też tutaj, no nie wiem czemu tak się spisuje jako tako. No nie wiem czemu, trochę mi szkoda, no bo jednak derby Warszawy, no to kiedy ostatni raz były derby Warszawy, Legia Polonia? W 13 roku. Już 11 lat minęło i wszystko na to, że będzie minie 12, 13 rok i dalej nie będzie derbu Warszawy. No i tak to jest. Bielsko też spada, no dobra. I tak to się właśnie miewa. Ja miał typować kto, no to derby Pomorza wracają, a z baraży no raczej Wisła Kraków. Tak w sumie bez tej Wisły tak trochę pusto w tej Ekstraklasie moim zdaniem, bez tej Wisły. Tak, wiem, mówię to jako kibic Legii, ale bez Wisły po prostu jest tak pusto. Nie ma derbów Krakowa, nie ma jednego z tych pięknych rywalizacji z Wisłą, no zawsze to tak trochę bez Wisły, no pusto bez Wisły, no. Taki talentowany klub i w pierwszej lidze ciśnie już chyba drugi rok. Propos drugi rok, już przechodzimy teraz sobie do drugiej ligi. Gdzie to, gdzie to, gdzie to? Kalisz i tymczasowo Siedlce są na topce. Kołobrzeg raczej, Kołobrzeg też tutaj idzie, bo tu no to tylko będzie chyba dość duża rywalizacja między Kaliszem, Siedlcami a Kołobrzegiem. Jeżeli Kołobrzeg awansuje, no to będzie, że tak powiem, trochę wzrost poziomu piłkarskiego na Pomorzu Zachodnim. Tutaj też Stężyca widać w barażach. Stężyca też jest wsią. I tak naprawdę to będzie druga najpotężniejsza wieś w piłkę nożną. Wiadomo, najpotężniejsza jest Termalica, która jest na razie na miejscu 12 i mało to wskazuje na to, że jednak będzie w stanie dotrzeć do baraży. Żeby potem Chojnice, rezerwy ŁKS-u, nie wiem jak to jest z rezerwami. Wedle FMA rezerwy mogą awansować do pierwszej ligi, ale nie jestem pewny, czy tak samo to działa w przypadku świata rzeczywistego tego. No i tutaj Stalowa Wola, Hutnik Kraków, Skra Częstochowa, rezerwy Zagłębia, Olimpia, rezerwy Lecha, Polonia Bytom, Jastrzębie Zdrój. Na samym dnie Grudziądz, no Wenecja Nowy Sącz, który jest dopiero co spadku, a jeszcze w 18 roku, konkretnie kampanii 17-18 jeszcze Ekstraklasowicz, to dopiero się nazywa upadek. Stomil, Olsztyn, no na Warmii to chociaż tam siatkę mają. No i Wisła Puławy, tutaj akurat Puławy, tam miałem takiego jednego znajomego, znaczy mam dalej, <laughs> przepraszam za ten błąd językowy.
No trochę szkoda jednak, no bo miało się tego znajomego, tam się wiele fajnych razem przeżyć miało, na internetach się grało tam w gry różne i podłużne. Mam myślę, moje typerki tutaj to awans pośredni, no to Kołobrzeg, z drugiego miejsca chyba Kalisz, a z baraży, no to ja nie wiem, kto z baraży. A teraz ciśniemy sobie do okręgówki. Pierwsza grupa, czyli z tego co kojarzę, to jest grupa Mazowiecko, Łódzko, Podlasko, Warmińska. Mamy chociażby Concordię Elbląg. I tu na razie na samym szczycie Grodzisk Mazowiecki. 2 punkty przed rezerwami Legii. Czyli jedynie lider awansuje. Tutaj GKS Bełchatów, Pelikanowicze, Bełchatów też uznany klub dla ziemi łódzkiej. W 08 roku wicemistrzem był. Tomaszów Mazowiecki, który nie leży na Mazowszu, tylko na ziemi łódzkiej. Nowy Dwór Mazowiecki też w Ekstraklasie był, ale tylko rok i to tam było sporo zamieszania. Skierniewice, Broń Radom, Wiktoria Sulejówek, rezerwy Jagi, Kielec Zambrów, Mławianka Mława, tutaj już takie mniej znane kluby. Trochę boli ta Pilica, bo jednak w Pilicy ma się, znaczy przepraszam, w Białobrzegach, pod Radomiem ma się tam rodzinkę. Troszkę boli, ale no tylko 2 punkty straty do Łomży, 3 do Sieradzu, więc jeszcze Legionowo do czwartej ligi. Legionowo to jeszcze pamiętam, że chyba jeszcze tam parę lat temu Legionowo było na tyle silne, że mogło grać w drugiej lidze, a teraz już czwarta liga. Nie chyba fajnie było, jakby rezerwy Legii awansowały, no ale jednak nie dziwię się, jeżeli to Grodzisk Mazowiecki by się tym komu się uda. Tak czy siak fajnie, bo jakby rezerwy Legii to by się <laughs> mogłyby się z Leszkiem nawalać w drugiej lidze rezerwy, a w Ekstraklasie drużyna główna. Teraz przechodzimy do drugiej grupy, czyli grupy, która skupia na sobą całe morze, czyli Pomorze wraz z Pomorzem Zachodnim, Kujawy i Wielkopolską. Co nie mamy Środę Wielkopolską, chyba że to tak samo jak z Tomaszowem, że tylko nazwy Mazowiecki. Tu akurat Świt Skolwin, też klub ze Szczecińska. I jaką ma potężną przewagę nad Eleną, aż 14 punktów. Tu już nic tego nie zmieni, że Świt Skolwin, czekaj, chyba to jest klub ze Szczecina, ten Skolwin. Chyba on jest ze Szczecina, ale nie jestem pewny. Ale jeżeli jest ze Szczecina, to w takim razie Pomorze Zachodnie siłę. Drugie miejsce akurat Elana Toruń Zawisza Bydgoszcz, też kiedyś silny klub. Czy tam silny? Na pewno jako Beniaminek zdobycie Pucharu Polski, no to jest imponujące. Tam tutaj już raczej takie średnio, tam na przykład jakieś tam Środa Wielkopolska, jakieś Wolin, Skalmierzyce, tutaj akurat takie kluby. Tutaj dobrze, że między SAO nie ma T, bo sami sobie lepiej to by było, gdyby między SAO było T. No i tak jest. Teraz przechodzimy na Śląsk, gdzie cały Śląsk, czyli Górny, Dolny Opolski i ziemia lubuska jest tutaj się zmieściła.
I jeżeli sobie na to, że mogą być derby Bielska w drugiej lidze, albo też awans Śląska, tutaj też Kluczbork, no ciasno. Ta trójka przynajmniej będzie się liczyła awans. Kluczbork jest chyba z Opolszczyzny? Nie wiem. Tutaj szóste Goczałkowice Zdrój. Teraz tam legendarny obrońca Polski i Borussii Dortmund Łukasz Piszczek tam pragnie coś zrobić, ale na razie no tylko ten. Pozdro dla Miecia z YouTube'ów, który nagrywał serię tymi Goczałkowicami. Tutaj siódma Ślęza, ósme Karkonosze, dziewiąte rezerwy Górnika i rezerwy Rakowa, które chyba rok temu były chyba mega wysoko, teraz w strefie spadkowej. No coś tu nie gra. Aczkolwiek wydaje mi się, że Raków chyba całą siłę skupił na tym, ażeby no poszło mega dobrze. Dobra, chyba się nie załaduje. To dobra. I grupa czwarta, czyli ostatnia, czyli grupa... Chociaż nie, czekaj. To akurat Raków był drugi, a teraz jest drugi od końca. No smutne to trochę. I czwarta liga. Czyta się, żeby już widać Wieczysta, wszędzie Wieczysta, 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 Wieczysta. No i Wieczysta ma 6 przewagi nad Awią Świdnik. To będzie dość fajne, w szczególności, że gra tam ktoś, gra tam, kto tam gra? Broń? A, to jest Puchar Polski. Tak. Pan minister obrony narodowej Pazdan, czy też tam były, nie wiem, już chyba szansę nam przekazał. Tutaj sobie właśnie wrzucił. To trochę ironiczne w szczególności na to, że jest wychowankiem chociażby Hutnika, nie wiem. Ale co zrobił swoje, to zrobił swoje tam. Pamiętaj, na Euro 2016 jeszcze w 17 miał jako ekstraklasowicz kartę chyba Team of the Year. Tam nie gra za dużo, no ale jak gra, to kurczę, no to strzela, kartki, wszystko, no pełen serwis pana ministra. Ostatni raz w 20 roku był. Teraz wygasa mu kontrakt, więc nie wiadomo, już 36 lat to nie jest aż taki młodzieniaszek. Ale fajnie, że tam Kung Fu Pazdan sobie gra. Chociażby mamy takie kluby chociażby jak Siarka Tarnobrzeg na trzecim miejscu, KSZO Ostrowiec siódmy też tam w Ekstraklasie chyba byli na przełomie wieków. Tam dole Nowy Targ, Sieniawa i Krosno. No i tutaj akurat Wieczysta to jest taki mój typerek, no fajnie było, jakby tam pan minister się trochę przyłożył, przynajmniej widzieliście w trzy mecze, ale dwa gole coś tam strzelił. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o polskie podwórka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.